Cześć moi drodzy, dzisiaj porozmawiamy sobie o pierwiastkach. Wiem, że się boicie pierwiastków, że uważacie, że pierwiastki są trudne, ale ja chcę was przekonać, że to są rzeczy banalnie łatwe. Pokażę wam coś naprawdę mega prostego, coś, co was przekona, że z pierwiastkami nie powinno być większych problemów. A kochani, no nie czarujmy się, w liceum pierwiastki musicie mieć w jednym paluszku. I nauczymy się tego, naprawdę się tego nauczymy. Musicie mi po prostu zaufać i robić to, co trzeba, ok? No to przechodzimy szybciutko. Ja wam teraz udostępnię taką bardzo prostą prezentację i mam prośbę. Przygotujcie sobie długopis, kartkę. Najlepiej byłoby, gdybyście mieli nasz zeszyt do y, autostrady, no bo jak wiadomo, lekcja jest z autostrady do liceum. Wszystko, czego potrzebujesz, żeby w liceum sobie poradzić. Moi drodzy, już wam tutaj udostępniam tą piękną prezentację i próbujemy, czy nam się tutaj, czy nam działa, działa nam. Kochani, zaczynamy od zera, naprawdę zero tutaj kombinowania, wymyślania, bo w matematyce niczego się nie wymyśla. Najważniejsza sprawa, niczego nie wymyślamy. Jak robicie pierwiastki, niczego nie musicie wymyślać. Uwaga, pierwsze działanie. Mamy tutaj cztery żołędzie plus dwa żołędzie. Jak myślicie, jaki będzie wynik? Ok, macie już koncepcję, sprawdzamy. cztery wrzucamy do wora. Dorzućmy jeszcze dwa, bo dodać oznacza dorzucić, dołączyć, powiększyć. Powiększymy o dwa. I liczymy dwa, cztery, sześć. Rzeczywiście sześć żołędzi jest w worku. Napiszmy sobie. cztery plus dwa równa się sześć. Przy okazji zobaczcie, dodawanie i mnożenie to jest to samo działanie, z tym, że mnożenie jest wielokrotnym dodawaniem tego samego. Jeśli włożymy sześć żołędzi, to mamy sześć razy po jeden. Albo sześć, albo cztery plus dwa, to jest wszystko to samo. Znak równa się jest tutaj mega ważny. I kochani, to nie jest przypadek, że tak działamy. Dobra, zajmijmy się teraz kilogramami. cztery kilogramy plus dwa kilogramy, jak zapewne się domyślacie, jest to, no zapiszcie sobie, a teraz sprawdzimy. Słuchajcie, co to znaczy cztery kilogramy? To znaczy cztery razy po jednym kilogramie. Sprawdźmy sobie. cztery razy po kilogram plus dwa razy po kilogram. Wrzućmy do worka, sprawdźmy. Zobaczcie, ja nie obliczam, ja sprawdzam i to będziecie robić w liceum. W liceum nie trzeba tyle obliczać. Generalnie będziemy liczyć na kalkulatorze. W liceum trzeba wszystko sprawdzić. Każdą rzecz musicie sprawdzić i podjąć decyzję, czy Tak czy nie? Czy za dużo, czy za mało, czy w sam raz? Czy jest równe, czy nie jest równe? Czy ma być większe, więc jest większe, czy nie jest większe? No to wrzucamy do worka. Słuchajcie, cztery razy po kilogramie, bach. Raz, dwa, trzy, cztery, zgadza się. Dorzućmy jeszcze dwa razy po kilogramie. Raz, dwa, mamy. Ile jest w worku? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. To będziecie robić w liceum. Dokładnie tak. Jeśli zaczniecie robić to tak jak teraz, czyli precyzyjnie, spokojnie, patrząc, będzie wam łatwo. Jeśli będziecie wymyślać wyniki, będzie wam trudno, nie wymyślicie tego po prostu. Oczywiście ja tu pokazuję prosty wariant, w liceum będą trudniejsze, ale dokładnie tą samą prostą metodą będziemy to robić. Zresztą wszystkiego was nauczę. Ok, sprawdzamy. No tak, no to jest sześć kilogramów. Zobaczcie, i teraz już mamy pierwiastki. Co to znaczy trzy pierwiastki? Trzy pierwiastki z dwóch. To znaczy trzy razy po jeden. Jeden pierwiastek, potem drugi raz pierwiastek i trzeci raz pierwiastek. I stąd się wzięło, zobaczcie, trzy pierwiastki. To wrzućmy je do worka. Mamy trzy pierwiastki, zobaczcie, pierwszy, drugi, trzeci. To jest bardzo ważne, żeby rozumieć, co znaczy dany zapis. Trzy pierwiastki oznacza tylko tyle, że mamy trzy razy pierwiastek. Ja wam za chwilę pokażę, co to jest ten pierwiastek. Na razie je pododawajmy. Bo tak naprawdę, czy znacie definicję kilograma? Wiecie, co to jest dokładnie kilogram? No nie wiemy, prawda? Nie, nikt się tym nie interesuje. Kilogram to kilogram i pierwiastek to pierwiastek. Dorzućmy jeszcze dwa. Bach. Ile mamy tych pierwiastków? Liczymy. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć pierwiastków z dwóch. Bach. Mamy wynik. Zobaczcie, takie proste, nie? O, teraz mamy coś innego. Pierwiastki, ale różne. No dobra, dorzućmy sobie dwa pierwiastki z trzech. Mam nadzieję, że to zapisujecie sobie. Jak nie, to sobie zatrzymajcie film, cofnijcie i piszcie razem ze mną. Oglądnijcie sobie jeszcze raz. Z czasem nabierzecie wprawy i będziecie czuć te filmy, będziecie czuć, jak fajnie wam to idzie, nie będziecie musieli po trzy razy cofać, ale na razie, jeśli macie jakieś wątpliwości, dobrze jest filmik cofnąć. Dobra, żeby nie przedłużać, wrzucamy dwa pierwiastki z trzech, rzucamy trzy pierwiastki z dwóch. Hmm, ile to jest? No widzimy pięć sztuk, ale zobaczcie, one są różne. Nie możemy ich do siebie dodać. Tak samo gdybyśmy wrzucili na przykład cztery kilogramy plus dwa funty. No nie da się, nie powiemy, że to jest sześć, no bo sześć czego? Tak samo tutaj. W takim wypadku różnych pierwiastków się do siebie nie dodaje, tylko zapisuje się osobno. Czyli po prostu wynik będzie taki jak tutaj. Po prostu napiszemy sobie dwa pierwiastki z trzech plus trzy pierwiastki z dwóch. I zobaczcie, znowu niczego nie wymyślam. Sprawdzam, czy to się da policzyć, czy się nie da. Jak się nie da, zostawiam w formie wyrażenia po prostu. Nie wszystko się da zrobić. No często na przykład piszemy ceny dwa złote trzydzieści groszy, prawda? Nie da się tego jedną liczbą zapisać. Oczywiście możemy napisać dwa przecinek trzydzieści złotych, nie? I też się tak czasami pisze, a czasami się nie da i piszemy dwa złote trzydzieści groszy.
Dwa pierwiastki z trzech plus jeszcze trzy pierwiastki z dwóch. Słuchajcie, zobaczmy, czy to zawsze tak działa. Dwa x, wrzucamy dwa x. O proszę, plus trzy x, od razu się tu zrobiło pięć xów. No i teraz najtrudniejsze. Uwaga, ja to zamykam i robicie sami. Jak, pamiętajcie, jak mnożymy przez nawias. Skoro mamy dwa razy nawias, a dwa razy nawias oznacza nic innego jak dwa, na, dwa razy wszystko, co jest w nawiasie. Czyli dwa razy mamy wziąć x i dwa razy mamy wziąć minus pierwiastek z dwóch. No kochani, działamy. dwa razy x, bach, dwa x. Teraz tak, dwa jest na plusie, pierwiastek na minusie, czyli znak będzie minus, minus dwa pierwiastki z dwóch. Dwa razy pierwiastek z dwóch, dwa pierwiastki z dwóch z minusem. No i co nam zostało? Resztę nie wymyślamy, przepisujemy. Odjąć x i dodać trzy pierwiastki z dwóch, prawda? Co mamy dalej? Dalej mamy wyrazy podobne, czyli takie same jakby, no wyrazy podobne oznacza, że yy, możemy je do siebie dodać właśnie. Tak jak dodawaliśmy pierwiastki z dwóch do pierwiastków z dwóch. Tak samo zobaczcie, x będziemy mogli dodać do xów, a pierwiastki z dwóch do pierwiastków z dwóch. Wrzućmy więc do worka. Wrzućmy do worka to, co mamy, czyli wyrazy podobne. Redukcja wyrazów podobnych, na pewno to robiliście. Bach. Dwa x wrzucamy. Tak? O właśnie, właśnie, zobaczcie, dwa x mamy, ale też mamy jednego x na minusie. Minus oznacza odjąć. No to odejmijmy jednego x. Widzicie, tak to działa. Tak macie myśleć. Teraz uwaga, mamy minus dwa pierwiastki z dwóch i plus trzy pierwiastki z dwóch. Najpierw wrzućmy to, co mamy, czyli mamy trzy. Trzy pierwiastki z dwóch mamy. Bach, wrzucamy. Ale dwa mamy odjąć. No to zabierzmy dwa, po prostu je stamtąd zabierzemy. Odjąć znaczy zabrać, zmniejszyć o tyle. Bach. Mamy wynik. X plus pierwiastek z dwóch. Zobaczcie, tak się działa na pierwiastkach. To naprawdę jest takie łatwe. Ja już zatrzymam udostępnienie i zajmiemy się bardziej teraz pierwiastkami. Moi drodzy, mam nadzieję, że na razie to jest proste. Nie martwcie się, że to jest za proste, bo to właśnie ma być takie proste. No, otworzymy sobie tablicę i będziemy sobie pisać. Kochani, ym, obojętnie jakie te pierwiastki by nie były, pierwiastek to jest po prostu zwykła liczba, taka jak każda inna. Ja zawsze daję analogię z literami. Mamy literkę S. A czy możemy napisać literkę Sz? Nie możemy, prawda? W związku z tym musimy użyć dwuznaku. Tak samo mamy pierwiastek z czterech. Pierwiastek z czterech, no to jest dwa, prawda? Możemy zapisać. Dlaczego? Bo dwa do kwadratu równa się cztery. Kwadratu równa się cztery. A czy możemy zapisać pierwiastek z dwóch?
Co do kwadratu daje dwa? No nie ma takiej liczby, prawda, całkowitej, bo jeden do kwadratu to jeden. Przechodzimy wzrokiem na lewą stronę. dwa do kwadratu to cztery. Czyli możemy zrobić pierwiastek z cztery, pierwiastek z jeden. trzy do kwadratu to już dziewięć, czyli możemy zrobić pierwiastek z dziewięć, a pierwiastek z dwa i z trzy nie możemy. W związku z tym musimy zostawić to jako dwuznak, czyli dwa pod pierwiastkiem. I to jest tyle. To jest taka sama liczba jak każda inna. Zobaczcie, jeżeli narysujemy sobie kwadrat o boku jeden, to jest odcinek o długości jeden, na przykład centymetr, nie? I to też jest jeden. To przekątna tego kwadratu będzie miała właśnie długość pierwiastek z dwóch centymetra. Innym razem w kursie już, jak już wejdziecie w kurs Autostrada do L O, to zobaczycie sobie, jak się oblicza dokładnie te pierwiastki. W każdym razie jest to liczba nieskończona, ale w przybliżeniu taki pierwiastek z dwóch to się równa jeden czterdzieści jeden setnych centymetra. To jest przybliżenie do akurat do y, setnych centymetra, nie? jeden czterdzieści jeden. No jeżeli mamy centymetry, to w centymetrach. Jeżeli pierwiastek z dwóch metrów, to będzie w metrach. No tu akurat mieliśmy przykład z kwadratem o boku jeden centymetr. Jeżeli będziemy mieli kwadrat o boku na przykład jeden metr, to będzie pierwiastek z dwóch metra. Po prostu pierwiastek z dwóch. No i teraz zobaczcie, jeżeli to jest odcinek jednostkowy jeden, nawet na osi liczbowej, to to jest odcinek pierwiastek z dwóch, czyli w przybliżeniu jeden czterdzieści jeden. Możemy to nawet sobie na osi liczbowej zaznaczyć. Tu jest zero, tu jest jeden, tu jest dwa, jeden czterdzieści jeden, czyli troszkę mniej niż jeden i pół, to będzie tutaj, będzie pierwiastek z dwóch, a jeden siedemdziesiąt trzy, czyli troszkę mniej niż jeden i trzy czwarte, to będzie pierwiastek z trzech. To są normalne liczby, nie przejmujcie się nimi, nie myślcie o nich, ile to jest, bo na ogół w matematyce nie, nie robimy tych przybliżeń, tylko właśnie piszemy dwa pierwiastki z dwóch, pięć pierwiastków z dwóch, ok? Mam nadzieję, że się nie przeraziliście, bo właśnie o to chodzi, żebyście się nie przerażali. Teraz tak, najprostsze działania na pierwiastkach. Dodawanie, odejmowanie już było, mnożenie. Moi drodzy, jeżeli mamy pierwiastek z dwóch razy pierwiastek z trzech, kochani, pierwiastek to jest odwrotność potęgi, a potęga to jest mnożenie. W związku z tym mnożenie i dzielenie możemy sobie pod jeden daszek zawsze wciągnąć tutaj. Czyli to będzie pierwiastek i zobaczcie, teraz ja się nie przejmuję tym pierwiastkiem, bo to jest tak jak nawias. Ja wykonuję działania pod pierwiastkiem. Skoro włożyłem te, to mnożenie pod pierwiastek, To po prostu wykonam działanie pod pierwiastkiem. dwa razy trzy to jest sześć. Ani z dwóch, ani z trzech, ani z sześciu nie ma całkowitego pierwiastka, więc zostawiamy pierwiastek z sześciu. No to szybciutko teraz dla Was dwa pierwiastek z dwóch razy pierwiastek z pięciu. Lecimy. Pierwiastek z trzy razy pierwiastek z siedmiu, pierwiastek z jedenastu razy pierwiastek, powiedzmy, niech będzie z pięciu, pierwiastek z dziesięciu razy pierwiastek, załóżmy, z siedmiu. Mhm. Słuchajcie, nie musicie już robić tego etapu z wciąganiem pod jeden pierwiastek, ale możemy sobie zrobić dwa razy pięć, tak? Pierwiastek z trzy razy siedem. I kochani, nauczcie się tego od razu teraz na całe życie. Największy problem polega na tym, że człowiek robi problem z czegoś, co nie jest absolutnie problemem. My po prostu mnożymy te liczby i już, nie? Mnożymy je i już. No to mamy to dwa razy pięć, czyli pod pierwiastkiem mamy dziesięć. trzy razy siedem, dwadzieścia jeden. Zobaczcie, to ma być tak proste. Przepraszam, pięćdziesiąt pięć. No i tutaj pierwiastek z siedemdziesiąt. Tyle. Takie to ma być proste. Proszę sobie wykonać. Jeśli nie zdążycie, a ja już skasuję, zatrzymać film, cofnąć, zrobić samodzielnie od początku, sprawdzić, czy dobrze. No i to samo, kochani, zrobimy sobie z dzieleniem. No na przykład pierwiastek z pięćdziesiąt dzielone przez pierwiastek z dwa. Pierwiastek z siedemdziesiąt dwa podzielone przez pierwiastek z dwa. Pierwiastek z czterdzieści osiem podzielone przez... Już nie, nie ten, nie marnujcie czasu. Ja piszę, a wy już sobie róbcie pierwszy przykład, tak? Wciągamy dzielenie pod pierwiastek. I wyciągamy pierwiastek z wyniku, tak? Wyciągamy pierwiastek z wyniku. Po prostu pod pierwiastek, nie, nie robimy dwóch działań naraz. Na razie robimy działanie pod pierwiastkiem, a dopiero jak obliczymy wynik tego działania, robimy działanie, czyli pierwiastkujemy, tak? Jak się da, to wyciągamy, a jak się nie da, to zostawiamy. Tylko tyle. Dobra, pierwiastek niech będzie na przykład z, z trzysta podzielone przez pierwiastek z trzech. I niech będzie pierwiastek ze sto dwadzieścia pięć podzielone przez pierwiastek z pięć. Dobra, wy sobie róbcie, zróbcie sobie stop klatkę, zróbcie samodzielnie i sprawdzacie, czy macie dobrze. Stop. Dobra.
No jeśli już wróciliście, to sobie sprawdzamy. pięćdziesiąt na dwa, dwadzieścia pięć, a pierwiastek z dwudziestu pięciu to pięć, bo, uwaga, co do kwadratu daje dwadzieścia pięć? No właśnie pięć. Teraz uwaga, dlaczego tutaj sześć? Bo siedemdziesiąt dwa na dwa to trzydzieści sześć, a co do kwadratu daje trzydzieści sześć? No sześć. Dalej, tutaj czterdzieści osiem na trzy to jest szesnaście, a co do kwadratu daje szesnaście. Moi drodzy, cała matma jest taka pod warunkiem, że tak się będziecie uczyć, nie na pamięć. Nie uczcie się na pamięć tego, uczcie się myśleć i robić etapami, po kolei. trzysta na trzy to jest sto, a co do kwadratu daje sto? dziesięć razy dziesięć, czyli pierwiastek ze stu to dziesięć. No i dalej sto dwadzieścia pięć na pięć to jest dwadzieścia pięć, a co do kwadratu daje dwadzieścia pięć? pięć. Moi drodzy, teraz bardzo ważna rzecz, którą sobie koniecznie teraz zrobicie i na tym zakończymy, bo to jest tylko lekcja pokazowa, a może nie, zobaczymy za chwilkę. Zobaczymy za chwilkę, czy da się to... Dobra, skasujemy. Kochani, bardzo ważna rzecz, robicie sobie w zeszycie naszym do autostrady, który sobie koniecznie załóżcie. Robimy sobie kwadraty liczb na marginesie. Tu jest margines, tak, i na marginesie sobie robimy jeden do kwadratu równa się dwa, dwa do kwadratu, cztery, trzy do kwadratu, dziewięć, nie sześć, cztery do kwadratu, szesnaście, pięć do kwadratu i tak dalej. I zobaczcie, tu macie wszystkie liczby, z których można wyciągnąć pierwiastek. Jak chcecie, można po drugiej stronie, albo na ze kartki, albo na odwrocie robić sobie pierwiastki. Pierwiastek z jeden, pierwiastek z cztery, pierwiastek z dziewięć, pierwiastek z, dwa, z szesnaście, pierwiastek z dwadzieścia pięć i tak dalej, tak? trzydzieści sześć, czterdzieści dziewięć. Kochani, zróbcie sobie to bardzo porządnie, aż tutaj do dwudziestu, dwadzieścia do kwadratu, no to będzie dwa razy dwa, cztery i dwa zera. Kwadrat daje zawsze dwa razy więcej zer. No i dwadzieścia pięć do kwadratu to jest sześćset dwadzieścia pięć. Bardzo ważna liczba, będziemy jej często używać. I tak samo sobie zróbcie tutaj pierwiastki, aż do pierwiastka z sześćset dwadzieścia pięć. To jest wasze zadanie domowe. No i myślę, że na ten moment to by było prawie tyle. Kochani, koniecznie sobie zróbcie te kwadraty tutaj i te pierwiastki. I na moment zróbcie sobie stop i za chwilę zadam wam kilka takich pierwiastków do poćwiczenia. Dobra? Uwaga, stop. Dokończcie zadania, dokończcie to, tą pracę z tymi pierwiastkami. Można użyć kalkulatora i za chwilę się sprawdzicie.
Mam nadzieję, że już wróciliście. No to sprawdzamy. Pierwiastek z sześćdziesiąt cztery. Pierwiastek z czterdzieści dziewięć. Pierwiastek sto czterdzieści cztery. Pierwiastek z osiemdziesiąt jeden. Pierwiastek, a niech będzie sto dwadzieścia jeden. Pierwiastek niech będzie powiedzmy sto sześćdziesiąt dziewięć i pierwiastek sto dziewięćdziesiąt sześć. I pierwiastek z trzysta dwadzieścia cztery. Dobra? No i jeszcze możemy zrobić, no dobra, wystarczy. I słuchajcie, szukamy albo co do kwadratu daje sześćdziesiąt cztery, albo jak już zrobiliście pierwiastki, pierwiastek sześćdziesiąt cztery, najlepiej co do kwadratu, no osiem, osiem razy osiem, sześćdziesiąt cztery, siedem razy siedem, czterdzieści dziewięć, dwanaście, trzeba pamiętać, bo to się przydaje, dziewięć, jedenaście do kwadratu daje sto dwadzieścia jeden. Zobaczcie, ja nie myślę pierwiastkami, ja myślę kwadratami. Tu jest bardzo fajna sprawa, bo zobaczcie, trzynaście do kwadratu, trzynaście, jeden, trzy, jeden, sześć, dziewięć, trzy, sześć, dziewięć, a czternaście zamieniamy tylko dziewiątkę z szóstką. sto sześćdziesiąt dziewięć, sto dziewięćdziesiąt sześć. Czyli tu będzie pierwiastek, to będzie trzynaście, czternaście, no i tu będzie osiemnaście. osiemnaście do kwadratu jest trzysta dwadzieścia cztery. Kochani, wy to róbcie na kalkulatorze, ja to tutaj zrobię pisemnie, ale w liceum nie liczymy pisemnie, tylko kalkulator. osiem razy osiem, sześćdziesiąt cztery. Tu będzie jeden razy osiem, osiem plus sześć, czternaście, no jeden razy osiem, osiem i jeden, tak? cztery, dwanaście, i jak dodamy jeden, to będzie trzysta dwadzieścia cztery. Moi drodzy, więc tak, te kwadraty i te pierwiastki i to w zeszycie do pierwszej klasy. Jak tylko zaczniecie pierwszą klasę, od razu w zeszycie szkolnym sobie robimy taką ściągę, ponieważ my to musimy zawsze umieć, ok? Na, w kursie, w kursie Autostrada do L O będziemy robili też, co jeszcze będzie w kursie, pokażę wam, bo to jest mega ważne. W kursie będziemy sobie robili trzecie pierwiastki, czyli pierwiastek trzeciego stopnia. W kursie będziemy sobie robili wszelkie działania na pierwiastkach i potęgach, wymiennie, również potęgi. I w kursie będziemy sobie robili obliczanie pierwiastka z jakiejś dowolnej liczby, na przykład właśnie pierwiastek z siedemdziesiąt dwa. Tu trzeba będzie zamienić to na mnożenie, coś razy coś, ale tak, żeby jedna z tych liczb była właśnie którymś z kwadratów z tego naszego marginesu. Kwadrat razy reszta. No i tu oczywiście zauważymy, że to jest trzydzieści sześć razy dwa, prawda? Teraz zobaczcie, skoro mogliśmy połączyć dwa, mnoż-, dwa czynniki, czyli mnożenie pod pierwiastek, Tak samo możemy sobie rozdzielić mnożenie na dwa pierwiastki. Pierwiastek z trzydzieści sześć, a pierwiastki wyciągamy właśnie z kwadratów, przez pier- razy pierwiastek z dwa. No i ten pierwiastek możemy wyciągnąć, to będzie sześć, pierwiastek z dwóch zostanie. Tak się to robi. Precyzyjnie was tego nauczę. Pierwiastek na przykład z dwieście czterdzieści. Będziemy musieli rozłożyć na takie mnożenie kwadrat razy nie kwadrat. I kochani, pierwiastek z kwadratu wyciągniemy, a zreszta ta zostanie pod pierwiastkiem. Pod pierwiastkiem zostają zwykle liczby dwa, trzy, pięć, siedem, jedenaście, trzynaście. Zauważyliście? Tu zostają liczby pierwsze, a tutaj będą liczby, z których da się wyciągnąć pierwiastek. I zawsze nam zostanie jakaś liczba razy pierwiastek z liczby pierwszej. Tak to wygląda. Lub z iloczynu liczb pierwszych, no bo jeżeli wymnożymy na przykład dwa razy trzy, to jest sześć i z tego też się nie da wyciągnąć pierwiastka. Kochani, to jest tylko wstęp, to jest tylko próbka, natomiast w kursie bardzo precyzyjnie wszystko omawiamy, będziecie mieli mnóstwo ćwiczeń, więc zapraszam tutaj w komentarzu jeszcze pod filmikiem, będziecie mieli zadanko do zrobienia, zróbcie sobie zadanie, będzie plik z zadaniem i plik do sprawdzenia, żebyście mogli sami to sprawdzić. Na razie dziękuję pięknie. Trzymajcie się, do zobaczenia. Obserwujcie filmiki te, takie pilotażowe, zobaczycie, czy wam odpowiada, czy odpowiada wam taki sposób uczenia się. Ale uwierzcie mi, ze mną matma zawsze jest tak prosta. Nauczę was czytać teksty, nauczę was właśnie wchodzić w zadanie, widzieć, co jest ważne w tym zadaniu, rozkładać wszystko na mega proste elementy i podejmować decyzje, bo w liceum przede wszystkim będziecie podejmować decyzje. No, dziękuję ślicznie za dzisiaj i do zobaczenia. Cześć.